To ruchliwe zwierzątko, które bawi się ze mną, to szop pracz. Swą nazwę zawdzięcza od faktu, że pokarm przed zjedzeniem bardzo często myje w wodzie, a ruchy, które wykonuje wtedy swoimi przednimi łapami, przypominają ruchy praczki piorącej odzież. Pochodzi z Ameryki Północnej. To koszmar senny właścicieli domków jednorodzinnych w Stanach Zjednoczonych i Kanadzie. Te bardzo inteligentne, ruchliwe zwierzęta, które wszystko ciekawi, wszystkiego muszą dotknąć, wszystko zobaczyć, potrafią w ciągu krótkiego czasu pod nieobecność właściciela dosłownie zdemolować jego domek w lesie. Podczas badań nad tymi zwierzętami potwierdzono, że są niezwykle inteligentne i posiadają rzadką cechę. Potrafią bardzo długo przechowywać w swojej pamięci, nawet do trzech lat, pewnego rodzaju doświadczenia, umiejętności rozwiązywania problemów. Dlatego łatwo się uczą, zapamiętują to i potrafią to również w przyszłości wykorzystać. Szopy, ze względu na swoje gęste futro i charakterystyczną, taką jakby składającą się z pierścieni grubą, puszystą kitę, były zwierzętami cenionymi ze względu na swoje futra. Dlatego w minionych latach wielu traperów amerykańskich, zresztą nazwa traper to pochodzi właśnie od pułapek zastawianych, głównie zresztą na szopy i inne zwierzęta futerkowe, polowali na nie i ponieważ zwierzęta te gubiła ich ogromna ciekawość. One wszystko chciały zobaczyć, wszystko co nowe dotknąć, wejść tam i dlatego były stosunkowo łatwym celem dla licznych myśliwych, którzy zastawiali na nie pułapki, do których zwierzęta te wrodzoną ciekawością wiedzione wpadały. Są zwierzętami bardzo ekspansywnymi. Sprowadzone do Europy w bardzo krótkim czasie wydostały się na zewnątrz hodowli i zaadaptowały do naszych warunków. Zaczęły się rozmnażać, ale również opanowywać coraz to nowe terytoria. Do Polski wkroczyły z terenu Niemiec, z zachodu i coraz to bardziej przesuwają się w kierunku wschodnim. Z tego względu, aby ochronić naszą rodzimą faunę przed tym bardzo ekspansywnym zwierzęciem, osoba mieszkająca szczególnie w pobliżu lasu musi uzyskać zezwolenie na trzymanie tego zwierzaka od Dyrekcji Regionalnej Biura Ochrony Środowiska. Chodzi o to, aby zwierzęta te nie uciekały z hodowli i nie rozmnażały się w lesie i nie adaptowały się do naszego środowiska, dlatego że ich obecność powoduje przede wszystkim ogromne spustoszenia wśród drobnych kręgowców i ptaków. Jeżeli zostanie zakłócona od wieków panująca w przyrodzie równowaga, to powoduje niekorzystne dla naszej rodzimej fauny perturbacje.
Szopy pracze są zwierzętami wszystkożernymi. Praktycznie w domach mogą zjeść wszystko, tym niemniej jednak musimy zapewnić im odpowiednią dietę, bogatą w witaminy, minerały. Muszą mieć zarówno białko zwierzęce, jak i również warzywa i owoce. Bardzo łatwo się oswajają, bardzo związują się z ludźmi, są przemiłymi towarzyszami dziecięcych zabaw. Bardzo chętnie bawią się z psami, kotami. Tym niemniej wszystkie szopowate, jeżeli chcemy, aby były zwierzętami oswojonymi, mającymi bliskie kontakty z ludźmi, muszą trafić do nas w bardzo młodym wieku. Najlepiej, jeżeli są wychowane na butelce przez człowieka, dlatego że jeżeli trafią do nas w wieku późniejszym, to już nie będą zwierzętami oswojonymi. Młode dostępne są tylko i wyłącznie na początku wakacji. Wtedy, kiedy większość potencjalnych ich nabywców wyjeżdża na wakacje i chciałoby nabyć takiego właśnie zwierzaka dopiero po powrocie. Ale ten, kupiony jesienią, jeżeli nie był wśród ludzi, będzie bardzo trudno wychować je na takie właśnie miłe zwierzę domowe. Dlatego, jeżeli ktoś się zdecyduje, niestety musi poświęcić się i nabyć je na samym początku wakacji. Później będzie już za późno.